Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Jako że jest gorąco, bo jest lato, a jak jest lato, to ludzie spędzają wakacje. No i wiele osób spędza wakacje po polsku. Jest takie określenie i jak innej narodowości człowiek mówi, że bierze urlop, to znaczy, że jedzie na wakacje. Natomiast jak nawet tu ci emigranci, których spotkałem nieraz w sklepach jakichś tam budowlanych, jak robię instalacje tam bliżej wschodniego wybrzeża, to oni są właśnie, mówią, że wzięli urlop i robią remont. Także wakacje po polsku to jest remont i dlatego dostaję wiele e-maili z pytaniami odnośnie wykańczania i malowania mebli, bo ludzie odnawiają sobie mieszkania i potrzebują tego, więc ja nie mam czasu robić nowych mebli, bo po prostu jest lato i jestem zarobiony z różnych względów, ale powiem Wam, że są takie playlisty na moim kanale. Wejść, jest mnóstwo, powyżej chyba 50 filmów o tym i jest jedna playlista, która jest pod tytułem Malowanie i odnawianie i druga playlista jest Bejca i bejcowanie. Natomiast dziś muszę jechać, <clears throat> zanim chłopaki przyjdą, zamaskować kilka szafek. Co to znaczy? To jest specyfika mebli w Ameryce, robienia mebli w Ameryce, że ludzie chcą, żeby z gotowej sklejki polakierowanej zrobić boksy, czyli szafki, ale krawędzie czy face frame, czyli ramki albo krawędzie, żeby były pomalowane tak jak drzwiczki, więc żeby nie zamalować tego pomalowanego materiału przy sprayowaniu, więc trzeba to po prostu taśmą malarską i papierem zamaskować, żeby to się dało ładnie pomalować. I mam właśnie takich kilka szafek do zamaskowania, zanim oni przyjdą. I był taki odcinek, którym pokazuję krok po kroku, jak my tu maskujemy i dlaczego, żeby po prostu tam żaden ten spray nie wdarł się do środka i nie pobrudził nam tego polakierowanego, ładnego materiału, dlatego że potem czyszczenie tego to jest masakra i niszczy się ten lakier, bo Te podkłady, które mamy tutaj, są naprawdę dobre i niektóre trzymają się na szkle nawet, także jak się pomaluje w środku szafkę, no to niestety jest po prostu często to złom i trzeba zaczynać od nowa, jak się źle zamaskuje, jak to się mówi u nas. Był taki odcinek właśnie, odcinek pod numerem 227 i to było właśnie o maskowaniu. I też ludzie mi, którzy oglądali ten odcinek wcześniej, pytali się, jak ja to równo tak naklejam to taśmę, że potem, bo wiadomo, jak się taśmę krzywo naklei, to potem jak się pomaluje, to jest krzywa krawędź widoczna. Znaczy krawędź jest prosta, tylko pomalowanie jest krzywo i wygląda to po prostu jak porażka. Więc ja nie umiem tak równiusieńko nakleić, ale mam na to sposób, żeby to zrobić, żeby to wyglądało równo. Także wezmę kamerę w rękę i z jednej ręki postaram się Wam coś tu nakleić, nie nakleić, tylko nakręcić i pokazać, jak ja to naklejam. I mam nadzieję, że to właśnie będzie odpowiedzią na pytania dla ludzi, którzy zadawaliście mi, jak ja to równo naklejam. Ja tego równo nie naklejam. Jest na to sposób, jak to mówią, tylko trzeba go znać. Każdy stolarz tu w Ameryce nie lubi, to jest przygotowanie mebli do lakierowania. I tu są, widać, zamaskowane szafki i maskowanie to jest po prostu ból w czterech literach. Tu gdzieś był, znaczy był kiedyś odcinek, w którym pokazywałem, jak to robię, że nakleja się najpierw jedną taśmę, potem drugą od tyłu i ta jest trzecia. I to wszystko tak ładnie trzyma i jak ktoś ma wprawę, to tak pięknie, równiusieńko tu położy to taśmę, zamaskuje i jak potem jeszcze zdejmie, to jest po prostu równa krawędź i to jest bardzo nice, czy tam jak to mówią, pięknie. I pokażę Wam z ręki, jak ja to robię, bo ja tak mam za ciężką pazurę, żeby tak równiusieńko na krawędzi po prostu nakleić taśmę, więc robię w ten sposób, że tu już widać, myślę, że widać, że jest idealnie prosto, a tu jest dopiero naklejona i ona jest naklejona tak wyżej I postaram się z jednej ręki, jedną ręką z ręki to nagrać. Więc tak, jest naklejona wyżej. Ta krawędź ma być pomalowana, więc nie zaczynam od brzega, tylko w środku nacinam, żeby ta taśma tu, żeby ona się trzymała, bo jak zacznę od brzega, to ona będzie mi się zwijać. I przyciskając żyletkę do tego, tu jadę żyletką, o, w ten sposób, zawracam. O, potrzebna jest druga ręka, ale w drugiej ręce mam kamerę. No ale pokażę Wam, co to się zrobiło. Obcięło się po prostu idealnie i ta krawędź będzie idealnie prosta. I to wszystko dookoła, a potem dalszy proces to był w filmie, podam na ekranie w którym. A może na środku, więc tak. Zaciąłem, jak miałem obie ręce wolne, tu na środku i przykleiłem to taśmę tu na środku, żeby ona się trzymała. I w ten sposób ona po prostu będzie sztywna. I teraz tu wkładam żyletkę. O. No i potem tu muszę tak samo zaciąć troszeczkę, żeby się trzymała. I jedziemy. Jedną ręką z kamerą to jest paskudnie, no ale chciałem po prostu Wam pokazać, jaki to jest proces i potem tam jedną ręką się przytrzymuje i to docina brzegi po prostu. Patrzę przez ekran, nie widzę. O. Pięknie się zacięło. I w tej chwili po prostu, jak się to pomaluje, to będzie ta krawędź idealnie, idealnie równa.
Zapraszam Was na mediapartner24.pl, aby tam nabyć moje książki, zostawić komentarz, ewentualnie przesłać komuś linka. Życzę Wam trochę, żeby ochłodziło się, bo jest upał, u nas to po 40 stopni Celsjusza bywa, także jest naprawdę masakrycznie. Miłego dnia i niech moc będzie z Wami.